Ratusz czeka na odpowiedź starostwa w sprawie swojej propozycji przejęcia dróg powiatowych na terenie miasta. Prezydent tłumaczy, że trakty, które w końcu miałyby jednego zarządcę, mogłyby być lepiej utrzymywane i sprawniej zarządzane.
Po mojej deklaracji wystąpiłem do zarządu powiatu z prośbą o przekazanie informacji o kosztach, które powiat do tej pory ponosił na utrzymanie tych dróg powiatowych. Bierze się to stąd, że to przejęcie oczywiście nie nastąpiłoby tak po prostu sobie bez żadnych zobowiązań. Tutaj zobowiązania powinny być. Oczekujemy, że powiat jednak będzie partycypował w kosztach utrzymania tych dróg, tak jak miasto do tej pory partycypowało w kosztach remontów dróg powiatowych. Stąd w tej chwili trwają te analizy finansowe dotyczące warunków.
Władze starostwa tłumaczą, że propozycja prezydenta jest dobra, ale trzeba teraz przeanalizować ją pod kątem finansowym. Chodzi o wyliczenie kwot, jakie powiat poniósł na remonty tras, ale również o wpływy do powiatowej kasy, np. z tytułu dzierżawy pasa drogowego.
Zaskoczył nas prezydent, ale po przemyśleniu ja się bardzo cieszę, że tak powinno być. Ulice wszystkie w mieście powinny być ulicami miejskimi, bo niektóre z nich nawet nie mają charakteru powiatowego. Co prawda ta oferta nas zaskoczyła i tak szczerze mówiąc jest trochę mało czasu, bo do końca września muszą być podjęte uchwały, by od 1 stycznia mogły one przejść na miasto. My udostępniamy miastu analizę dotychczasowych nakładów na te ulice. Z wczorajszej informacji, którą mam od dyrektora, jeszcze nikt się nie pojawił w PZD, ponieważ nie jesteśmy w stanie wyłożyć tego wszystkiego na piśmie. Trzeba wejść do dokumentów, zobaczyć je i tą możliwość miasto ma. I myślę, że można by to także zrobić dwuetapowo. W pierwszym etapie, co można by szybko zrobić, przejąć te ulice, które nie mają charakteru powiatowego, na które tak czy inaczej powiat nigdy by nie łożył środków, bo nie ma, łatałby po prostu tylko to, co wymagałoby załatania na dziś. Natomiast ewentualnie pozostawił do rozmów dalszych pertraktacji ulice, które mają charakter powiatowy, a miasto chciałoby przejść, które wymagają nakładów. I tu jesteśmy otwarci, chcemy rozmawiać, zdając sobie sprawę, że my się w pewnym sensie pozbywamy kłopotu, tak? Miasto je przejmuje.
I na pewno byłoby na zasadzie partycypacji w utrzymaniu przez jakiś tam czas. Mamy przykłady sąsiednich powiatów, Starogardu, Malborka, które to parę lat temu zrobiło i dogadali sprawę. Ja myślę, że my też jesteśmy w stanie się dogadać, tylko w tej chwili czas nagli. Dlatego myślę, że do września końca wszystkich ulic nie uda się przejąć, ponieważ nie ma na to czasu. Natomiast propozycja moja, myślę, powinna być przyjęta. Przejąć tylko to na dziś, co i tak, i tak nie jest praktycznie walorem powiatowych dróg, a skoncentrować się na tych ważniejszych, tych większych. I my jesteśmy przychylnie na to nastawieni.
Urzędnicy mają niewiele czasu na negocjacje, bo jeśli przejęcie ulic miałoby nastąpić z początkiem 2014 roku, to stosowne uchwały w tej sprawie najpóźniej we wrześniu muszą podjąć rady miasta i powiatu. Szczegóły co do finansowania muszą się też znaleźć w budżetach na przyszły rok, a ich projekt powinien być znany w październiku.